Cześć. W tym materiale zrobię krótki update do mojego buildu Smith of Kitava, którym porobiłem trochę endgame w tym patchu zero kropka dwa. Tak jak mówiłem w poprzednim materiale, widziałem dwa sposoby na to, żeby rozwinąć ten build, który opisywałem wcześniej, i polecam zobaczyć ten poprzedni materiał dla kontekstu, jeżeli go nie widzieliście. I ja sam zdecydowałem się na jedną z tych dróg, zainspirowany filmami od Carnariousa, który już na lidze zero jeden grał czymś takim, czyli Dual Wielding Avatar of Fire Tytanem wtedy, no ale teraz gra się Smith of Kitava, bo jest o wiele twardszy, a damage jest i tak na tyle absurdalny, że nie potrzebujemy obrażeń z Tytana, tylko lepiej jest być absurdalnie defensywnym ze Smith of Kitava. Ale jest też ta druga droga rozwoju, którą wykorzystywał Carn, który widziałem, że był chyba w ogóle na top jeden laddera w pewnym momencie. I ta druga droga też jest świetna, jest o wiele bardziej defensywna niż nastawiona na damage. I w tym materiale też się pokrótce opiszę właśnie na przykładzie Carna. Ale żeby w ogóle do tego podejść, muszę najpierw wam opisać główny koncept, który jest wykorzystywany właściwie w obydwu tych buildach, czyli dual wielding. W Path of Exile jeden dual wielding ulegał sporej ewolucji. Początkowo używało się tego głównie dlatego, że mieliśmy coś takiego jak stat sticky, czyli takie specjalne bronie, których jedynym celem było boostowanie ataku na naszym main handzie i ta broń na naszym offhandzie w ogóle nie autoatakowała, tylko służyła do tego, żeby wyskalować hit główną bronią, który wykonywaliśmy. Dlatego też istniały takie buildy jak na przykład Dual Wielding Sunder, gdzie się skalowało po prostu obrażenia main handa. Stąd były zresztą kiedyś memy z Zizaranem, z Undisputed Best One-Handed Axe. Właśnie wtedy grało tym z Sunderem, a na offhandzie miało się broń, która skalowała elemental damage. Jak na przykład The Tempestuous Steel, który na tamte czasy to, co ta broń dawała, to były niesamowite obrażenia. No ale z rozwojem tej gry Dual Wield ulegał zmianie, stat sticky przestały działać i bardzo rzadkie stały się umiejętności, które rzeczywiście wykorzystywały obydwie bronie, żeby atakować. Zwykle jest to jakiś taki split obrażeń, który jest dzielony przez pół, przez to, że atakują dwie bronie, albo ataki atakują każdą bronią po kolei. Nawet w obecnej mecie jest bardzo mało skilli, które rzeczywiście wykorzystują dual wielding. Przykładem jest tutaj Dual Strike of Ambidexterity, do którego nawet mam guide na tym kanale, który rzeczywiście wykorzystuje dwie bronie, ale to nadal jest specyficzny build, gdzie offhand rzeczywiście znowu jest stat stickiem, więc wróciliśmy do tego starego. Ale w każdym razie w Path of Exile dwa dual wielding działa zupełnie inaczej, bo właściwie wszystkie najlepsze skille na wojowniku, czy to jest Hammer of the Gods, czy to jest Perfect Strike, czy to jest Sunder, one działają na takiej zasadzie, że gdy się dual wielduje, to obydwie bronie uderzają naraz, ale mają trzydzieści procent less damage. Czyli efektem tego jest to, że ubranie dwóch broni naraz, jeżeli tylko te bronie są mniej więcej bliskie jakościowo, to jest czysty benefit do obrażeń. I dlatego też obydwa te buildy, które wam pokażę, mocno używają weapon swapa albo w ogóle po prostu używają dual wield po to, żeby skalować obrażenia. I samo to skalowanie z tym less damage to już byłoby broken, ale jest jeszcze druga rzecz, która powoduje, że obrażenia z dwoma broniami są po prostu absurdalne, czyli to, jakie mody są na tych broniach. Dokładną analizę tego możecie zobaczyć sobie w filmie Carnariousa, który wam zalinkuję, ale generalnie chodzi o to, że na two-handed broniach są takie mody, które dają increased elemental damage with attacks. I mając dwie bronie, Zeskalowane na to. Na takim buildzie, który używa właśnie Avatar of Fire Perfect Strike, to powoduje niesamowite multipliery do obrażeń, a zwłaszcza gdy mamy jeszcze flat damage na naszych pierścieniach, bo ten flat damage aplikuje się do obydwu broni, które atakują, no bo obydwie bronie atakują. Tak samo jest z levelem melee skilli. Melee skille skalują się absurdalnie z poziomem, a to jest suffix, czyli że możemy mieć klasyczny attack speed, który skaluje tą broń i jeszcze gigantyczny boost do damage'u na tym two-handerze, a możemy ubrać dwa two-handery. Dzięki temu z dobrymi broniami Perfect Strike ma na przykład trzydziesty czwarty level i ma multiplier dwa tysiące sześćset procent, który atakuje jeszcze dwoma broniami, no i ma tam trzydzieści procent less damage, ale to jest i tak giga boost do damage'u. I podejrzewam, że wszystkie endgame'owe buildy Smith of Kitava, które będą używały rzeczywiście two-handed mace'ów, będą w jakiś sposób aplikowały weapon swap. I tutaj są te dwa warianty. Ja zrobiłem się w ten wariant proponowany przez Carnariusa, czyli Smith of Kitava na Avatar of Fire z ciągłym dual wieldem. Generalnie działa tu właśnie tak, że zrespecowałem większość nodek, które były pod Mercenary, bo nie używam już tutaj w ogóle bleeda, to jest build tylko pod to combo do clearowania z Leap Slamem i z Bone Shatterem i do single target używa Perfect Strike. Jedynymi dwoma innymi skillami, których używamy oprócz Perfect Strike na single target, jest Infernal Cry, dokładnie w takim samym setupie Premeditation, Enrage Warcry, Raging Cry, żeby zboostować jego damage na te dwa uderzenia, które będziemy robili, i Solar Orb. Solar Orb tylko po to, żeby użyć Font of Rage i Font of Blood. Możemy rzucić tego orba na siebie, gdy zaczynamy kastować Perfect Strike i będziemy mieli za darmo Rage. To jest świetne. Też daje dodatkowy damage. I drzewko jest specjalnie tak skonstruowane, żebyśmy mieli jak najwięcej siły, żeby ubrać jak najlepsze bronie dwuręczne. No ja grałem z Two-Handed Mace'em, który miał już wymaganie dwieście dwanaście siły, czyli że musiałem mieć sześćset trzydzieści sześć siły. Z takim ustawieniem drzewka, gdzie bierzemy Polymathy, które i tak jest nerfione do siedmiu procent, ale to i tak daje absurdalne statystyki, więc musimy to wziąć. Z tym, że mamy ze Smith of Kitava dwadzieścia procent z notki na ascendancji, z zanotowanym Titanic, który daje pięć procent i wziętą absurdalną ilością notek na siłę, właściwie wszystkie tutaj przy beefie mam wzięte, tylko po to, żeby skalować siłę. No i też już z dobranym gearem. To jest bardziej endgame'owy setup, tu już naprawdę jest wymagane, żeby mieć tą siłę na przedmiotach. Z tym można osiągnąć ten pułap, że można ubrać te najcięższe bronie. Jak mamy założone te dwie bronie, to mamy tak absurdalną ilość obrażeń, że można sobie pozwolić na właśnie coś takiego, że na moim drzewku mam rozbity setup na single target i setup na czyszczenie map. Na setupie na czyszczenie map mam wzięte tylko i wyłącznie dodatkowe Area of Effect nody, tutaj przy Devastation, y, tutaj przy Reverberating Impact, tutaj przy Primal Growth i też tutaj na dole przy Authority. To jest tylko i wyłącznie po to, żeby skalować Area of Effect na mapach, który jest no absurdalny. Y, Ekrany wybuchają, wszystko jest one-tapowane. Nawet ten build robił takie obrażenia, że w pewnym momencie byłem zmuszony, żeby zmniejszyć level Leap Slama, bo sam Leap Slam one-shotował wszystko na mapie i nie mogłem używać Bone Shattera, żeby wysadzać, no bo po, po prostu potwór ginął. Wtedy rekomenduję zmniejszyć level Leap Slama po to, żeby nie one-shotował, on ma tylko stunować w tych setupach. I właśnie na single target po prostu robimy weapon swap. Niestety nadal nie ma tego feature'a, który G G obiecało, że będzie można sobie tam w ekwipunku zaznaczyć znaczek, że weapon swapem nie zmienia się rzeczywiście zestawu broni, ale zmienia się ten set pasywów.
No i na tym zestawie na single target mamy po prostu wzięte dodatkowe obrażenia, gdziekolwiek są dostępne, przy Feral Force, przy Smash, przy Crushing Verdict, którego nie mam na zestawie na mapę, bo redukuje atak, chcę mieć jak najwięcej attack speedu, i przy Incendiary, żeby mieć jeszcze dodatkowy damage. I mam tutaj wzięte bardzo dużo attack speedu też na bossy, no bo dobrze jest mieć Perfect Strike, który jest dosyć szybki. Ja na moim setupie nie miałem jeszcze takiej dużej inwestycji tutaj, gdy kończyłem ten grać, ale tak jak mówię, chyba zrobiłem Difficulty dwa Arbitra i miałem wtedy założony Tree Steel, Inferno Clasp i Xoph's Blood. Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, Inferno Clasp, żeby skapować resy, no a tu mam osiemdziesiąt dziewięć procent, tu chyba nawet źle pokazuję trochę, po... no ale miałem no wysokie resy, bo to jest Smith of Kitava, jak tylko się ma Inferno Clasp i wzięte Natural Resilience, no to resy skaczą w powietrze, też Prison Guard tutaj ma te dwie notki, które są świetne do tych resów i to się dobrze układa z Avatar of Fire. I miałem tu blisko cztery tysiące życia z odpowiednim setupem, ale miałem założony Tree Steel po to, żeby być po prostu szybkim i ten build jest zdecydowanie szybszy od tego wariantu z tarczą, bo samo to, że się nie ma tarczy, która ma ukrytą redukcję w szybkości, samo to, że ma się tu wzięte masa attack speedu, to, że można założyć sobie Tree Steel, żeby mieć jeszcze przyspieszenie, no ta wersja tego buildu jest dużo bardziej dynamiczna do grania i ostatecznie chyba jednak lepsza na mapy. Bo czy jest potrzebny blok, jeżeli one-shotujemy całe ekrany? No nie do końca. Czasami zdarza się ta sytuacja, że jest high voltage, no ale wtedy i tak się to one-shotuje. Na tym się trochę opiera defensywa tego wariantu. To nie jest już coś, co ma blok, trzeba one-shotować. Więc tutaj każdy dodatkowy armor, jaki możemy zrobić na rękawicach, butach albo na hełmie, on bardzo pomaga. Ja nawet miałem tutaj takie buty, że nie miałem nawet life rolla, tylko miałem czterysta armoru po to, żeby trochę wyskalować. I trzy tysiące armoru to wystarcza z takimi resami. Natomiast tak jak mówiłem, to jest setup typowo już na, nastawiony na strategię softcore'ową, zabij wszystko, zanim do ciebie dobiegnie, bo to jest po prostu szybsze do clearowania map. Nawet nie mamy tutaj Leesha, no bo gramy pod Blood Magic, żeby się nie musieć przejmować maną, więc ta warstwa defensywna, jakkolwiek słaba, bo ona nie była w Path of Exile dwa, też odpada. Tu naprawdę, jakkolwiek Smith of Kitava nie jest twardy, to ten build stara się abuzować tymi resami i konwersją physa na fire damage. To jest on trochę papierowy jak na wojownika, ale damage ma kosmiczny. I tak jak mówiłem, na gearze chcę mieć bronię coś takiego jak tutaj. Tyle, tyle physa, ile możemy włożyć, increased elemental damage with attacks i tyle, ile możemy levelów melee skills. Mając dwie takie bronie, Perfect Strike ma chyba przelicznik, tak jak mówiłem, dwa tysiące pięćset procent, to jest absurdalny damage. Ja miałem jedną taką broń, a Arbitrowi chyba robiłem jednym Perfect Strike'iem około osiemset tysięcy już, a nie zeskalowałem tego buildu wcale tak mocno, jak mogłem. I tutaj też pomaga właśnie Xoph's Blood, który daje Fire Exposure na wrogów przy nas, dzięki czemu mamy darmową penetrację i nie trzeba się tym jakoś martwić z jakimiś kursami. No ale tą penetrację trzeba doboostować jewelami. Najlepiej jest kupić takie, żeby miały właśnie, że miały ten Penetrate Fire Resistance i jeden procent do max resa, po to, żeby podboostować to za pomocą naszej ascendancji. A reszta gearu jest bardziej standardowa. Ile wlezie siły, ile wlezie Fire Resista, skapować resy ile, i tyle, ile możemy życia. I bardzo dobry jest flat fire damage albo w ogóle flat, gdzie tylko go możemy włożyć, to bardzo boostuje obrażenia. Bo tak jak mówiłem, to się aplikuje do obydwu broni i jeszcze się mnoży przez ten increase elemental damage na broniach. Więc tak wygląda mniej więcej ta wersja na Avatar of Fire, którą grałem. Natomiast no ja już nie gram tym buildem teraz, yy, głównie dlatego, że w zero jeden grałem już czymś bardzo podobnym, też pod duale, na bardzo podobnej zasadzie i tym razem chciałem spróbować po prostu czegoś innego. No ale ten dalszy endgame tym zrobiłem. Wyfarmiłem tym dziesięć punktów do notek na map bossy.
Bez zadyszki. No ale jest też ten drugi wariant tego buildu, o którym mówiłem, czyli wariant defensywny, w którym grał Carn. Carn od zawsze gra melee buildami, jego buildy są zawsze świetne, dlatego chcę wam pokazać, jakby to wyglądało, gdyby to było defensywne. I niestety muszę to wam pokazywać na Maxrollu, bo wrzucił link do Maxrolla, a z Maxrolla nie da się zimportować do Poba. Nienawidzę tej strony, ale okej, pokażę wam to tutaj. No generalnie rzecz biorąc, Carn też robi dwa weapon sety. Na bossy ma zrobiony właśnie zestaw z jak największym, najwolniejszym attack speedem, też zrobiony pod bleeda, po to, żeby stakować damage na Hammer of the Gods. To jest bardzo podobne do tego, co robiłem na pierwszej lidze na moim Tytanie, no ale to jest o wiele bardziej defensywne. Po prostu jest tutaj zapewnione sto procent szansy na bleeda na Hammer of the Gods, które jest rzucane z weapon swapa. A na drugim zestawie gearu jest wzięte jak najwięcej bloku po to, żeby być twardym na mapy. No i tak samo na tym weapon swapie chcemy mieć ten level do skill gemu. No tutaj jest S S F Gear Carna z Maxrolla, ale na jego target gearze no też wiadomo, siedem do skilli i jakiś absurdalny phys damage i tu nie musimy się już martwić o ten elemental damage, bo to jest setup pod bleed. Ale tak czy siak chcemy mieć dwie dwuręczne bronie z jak największym przelicznikiem do damage'u, po to, żeby zrobić jak największy hit na Hammer of the Gods. I Hammer of the Gods jest tak samo nastawiony jak na moim poprzednim setupie pod bleed, z tym, że jest tutaj używane C-Red. No to jest giga multiplier z damage'u na Hammer of the Gods, no bo to wydłuża czas bleeda, dzięki czemu to pieprznięcie, które robiłem na początku, po prostu trwa dłużej, przez to ogólna ilość obrażeń tego bleeda rośnie. No ale oprócz tego, że jest tutaj skupienie na Hammer of the Gods z wykorzystaniem Seismic Cry i Infernal Cry z wszystkimi możliwymi supportami, żeby jak najmocniej wzmocnić ten jeden hit, który jest gigantyczny. O tym, co tutaj jest jeszcze dodane, to dodatkowy skill na single target. Ja w mojej pierwszej wersji miałem tylko i wyłącznie Leap Slam i Bone Shatter. Ten setup jest świetny, bo wykorzystuje bardzo poboczne linki po to, żeby dodać te obrażenia. I tak samo kolejny skill, którym jest Earth Shatter, który Carn doda tego buildu, też wykorzystuje bardzo unikalne linki, żeby skalować te obrażenia i żeby dodać dodatkowe utility na boss fighty. Bo używany jest tutaj Upheaval po to, żeby zesplitować te fissury, które się pojawiają, czego nie użyje się na praktycznie żadnym innym skillu na wojowniku. Splinter, żeby armor breakować, Aftershock, bo Earth Shatter uwielbia Aftershocki, które mają w ogóle dodatkowe mechaniki na Earth Shatterze, że te pierwsze fissury, które wyjdą, one mogą wybuchnąć tym Aftershockiem, ale nie niszczą tych kamieni, które się pojawiają, i potem je znowu można zniszczyć. Te zniszczone też mogą aftershockować, no to jest świetne na Earth Shatterze. Tak samo dodaje się tutaj Reverberate po to, żeby jeszcze więcej tych aftershocków było i dodany jest tutaj na Six Linku jako benefit jeszcze Font of Rage po to, żeby te fissury, które się pojawiają, jeszcze dodawały Rage'a, po to, żeby na Hammerze móc wykorzystywać komfortowo Rage Forged. No ale to pewnie można też innym setupem ogarnąć. W każdym razie to jest proste rozwinięcie tego mojego poprzedniego buildu, giga twarde, po prostu z nastawieniem na ten bleed po to, żeby wysadzać bossy tym hammerem. I na filmie Carna widać, że on właściwie od startu ligi po prostu zone-shotował sobie arbitra tym hammerem. I ten build zdecydowanie nie ma takiego single targetu jak ten build z Perfect Strike'iem, ale jest on na tyle twardy, że też jest bardzo komfortowy do grania. Więc to są te dwie drogi, które ja bym polecał. Tego jest oczywiście więcej. Teraz widziałem, że Alkaze robi jakiś wariant pod auto ataki z Herald of Ice, ale gruntem tego filmu jest to, że jeżeli chcecie skalować damage w endgame na wojowniku, to najprawdopodobniej musicie użyć dual Do- Różne setupy można tego wymyślić, ale to jest naprawdę broken mechanika na tej klasie, która wydaje mi się, że kiedyś będzie spatchowana, bo to, jak mocne są mody na tych broniach dwuręcznych, jest po prostu absurdalne. I to nie jest coś, co wykorzystuje jakąś broken mechanikę, po prostu sam fakt tego, jak wyglądają itemy, powoduje, że Giant's Blood Dual Wield jest po prostu niesamowicie mocny. No ale tak jak mówiłem, ja już nie gram tymi buildami, bo w zero jeden grałem już czymś bardzo podobnym i teraz poszedłem w zupełnie innym kierunku i w następnym materiale opiszę wam, jak teraz wygląda mój Smith of Kitava, bo wydaje mi się, że mało ludzi gra tego typu buildem. Widziałem parę na PoE Ninja, którymi też się zainspirowałem, ale jest to eksperymentalny build, ale dobry, więc wkrótce ukaże się o tym kolejny materiał. Ale na dzisiaj to tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrybujcie. Więcej kontentu wkrótce. Cześć.